Dzień dobry, Dzień Życia Ogrodnika Amatora. Dzisiaj chciałem Was zaprosić na odcinek o poliwęglanie, a de facto może nie o poliwęglanie, tylko o tym, jak łatwo wymienić poliwęglan w Waszym tunelu, szklarni z poliwęglanu, jeśli coś się stanie. Jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam do tego odcinka. Jak widzicie, mój tunel z poliwęglanu nie ma już części tej otuliny, tego dachu, tego poliwęglanu. Ja byłem zmuszony go ściągnąć, dlatego że on po prostu się już zużył, można powiedzieć zniszczył i ja już zacząłem go rozbierać. Mam tutaj po bokach rozebrane, jak widzicie, zostały ściany. Ten środek jeszcze został, ale też go będę wymieniał. Pokażę Wam, co się stało. Otóż jest podziurawiony przez grad. Mam nadzieję, że widać. Było gradobicie i tu pełno mam takich dziurek. Grad był dość duży, więc niestety wszystko to tu jest podziurawione. Wszędzie. Oczywiście nie mylcie tego z kroplami wody. U mnie było gradobicie i tak ten poliwęglan został zniszczony, więc muszę go po prostu wymienić. Tutaj te ściany pionowe są w całości. Grad jak padał, to nie zasiekało, ewentualnie z tej strony. No i tak został zniszczony. Ale możecie mieć inne powody zniszczenia poliwęglanu i chcę Wam pokazać tutaj, jak bardzo prosto jest to do samodzielnej wymiany. Zobaczcie, tutaj tylko odkręcacie, może być wkrętarka, może być zakrętarka, klucz tu jest nasadkowy, ósemka akurat. Wystarczy to poodkręcać, nie jest tego dużo, a potem jest to w takich płatach, wystarczy to ściągnąć. No, tutaj jeszcze raz Wam pokazuję te wszystkie dziury. O. Tak wygląda poliwęglan po gradobiciu. To jest akurat poliwęglan grubości 4 mm, ale to nie chodzi o to, że gdyby był większy, znaczy grubszy, to ten grad nie zrobiłby krzywdy. W tym wypadku tak, poliwęglan jest odporny na pewnej wielkości grad, ale nie na zbyt duży, albo gdy pada z wielką prędkością. Tutaj niestety ten poliwęglan nie wytrzyma. W moim tunelu już mam przekopane grządki. Nie wiem, czy jesteście zwolennikami przekopywania, czy właśnie nie przekupujecie. Napiszcie w komentarzach, jakie są plusy, minusy przy okazji. Jeśli chcecie tylko wzruszyć glebę, to do tego świetnie się nadają takie oto widły, a jeśli przekupujemy na ostrą skibę, to ja używam szpadla. Szpadli jest wiele, są zakończone na prosto, tak jak ten, albo zakończone na taki szpic. To tak przy okazji. Teraz niech sobie ta gleba Tutaj odpocznie dzięki temu, że będzie ten poliwęglan ściągnięty w całości. Też tutaj nie będę musiał podlewać tej grządki w tunelu w zimie, ale w przypadku tunelu w całości, jak macie na przykład, to jeszcze nie jest rozebrany, bo go muszę też tutaj wymienić, no to wtedy trzeba tutaj, pamiętajcie o tym, jeśli spadnie śnieg, warto ten śnieg wsypywać do środka, żeby nawilżać glebę. I jeszcze tylko chcę Wam powiedzieć, że jeśli nie macie pomysłu na święta, zbliżają się święta Bożego Narodzenia w 2024 roku, to zapraszam do zakupu mojej książki Amatorska uprawa warzyw i owoców. Myślę, że to będzie świetny pomysł dla wszystkich, którzy interesują się ogrodem, uprawą warzyw, a i dla amatorów, i dla tych bardziej już zaawansowanych w uprawie warzyw. Myślę, że książka niby odchodzi do lamusa, a jednak jest to fajny prezent, fajny upominek. Pamiętajcie, że moja książka jest w klasie premium, na pewno się jej nie powstydzicie. Możecie prosić o dedykację. Zapraszam na www.amatorskauprawa.pl albo na Allegro, tam też mnie znajdziecie, więc zapraszam serdecznie. To wszystko. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia.